Tak, tutaj na razie jest bałagan. Stare dwa młyny. Jeden pradziadka, drugi jeszcze ojca. Pierwszy, co kupił, gdy zaczynał z hodowlą krów. Pomieszczenie około 4 na 5,5 metra. Także na cielaki jakieś średniej wielkości będzie w sam raz. Tutaj był taki magazyn paszowy, zawsze się śrutę robiło. Najpierw tym na pas jeszcze. Z tamtej strony jest napędzany taki stary przenośnik. Był przez pas. Taki pas na silnik. Tam stał w kącie silnik, tutaj ta maszyna do mielenia na kamieniach jeszcze. O, nic nie widać. I teraz będzie pomieszczenie na cielęta. Tam już się 30 uśmiecha. Sąsiad nie będzie chciał, to będzie dostawała 30 nowe życie. Będzie remont robiony, bo jest trochę w złym stanie do zrobienia. Cała praktycznie hydraulika, silnik, chłodzenie, sprzęgło totalnie nie działa, hamulców nie ma i tak dalej. I by ewentualnie ładowacz dostała jakiś, a jak nie, to sąsiada weźmiemy na usługę. Bo tutaj naszym ciągnikiem żadnym się nie wiedzie, chyba że tak do połowy chociaż wybrać. Czy 3/4, może nawet krokodyl dosięgnie. Bo jest strasznie nisko, nie wiem, tutaj może jest około 2 metrów, 20 mniej więcej, podług tak siebie porównuję na oko. I będą cielaki stały. Tu jest ciepłe pomieszczenie. Można zawsze jeszcze tutaj do góry styropian dobić, bo jest strop wylany na zboże. Kiedyś pradziadek tutaj zboże trzymał, także fajne pomieszczenie. Wentylowane okno, podłączony już prąd, żarówka jak na razie, ale będzie jakaś świetlówka. Stary czarny włącznik ceramiczny, najlepszy. Tylko powędruje na zewnątrz, żeby cielaki nie zjadły go i prąd ich nie poraził. Może jak będzie chwila, to jeszcze otynkuję trochę, bo są fugi trochę z tej strony dziurawe. Tak to dobrze <laughs> określić. Można?
Miejscami są większe dziury takie, to żeby nie lizały, nie wygryzły, to na równo się może zachlapie. Takie coś jak tutaj jest trochę chlapnięte kawałkiem. O, to już bardzo ładnie wygląda. To już takie coś tylko pomalować jakąś farbą albo wapnem, obielić i już luksus. Ameryka i Waszyngton. Tylko jeszcze tutaj też w starej oborze tamtej u jałówek haremu, w haremie też trzeba było takie coś i tutaj też trzeba będzie po prostu taki mureczek jeszcze, żeby te kamienie z podmurówki się nie rozjeżdżały, bo to jakiś wapień z kamieniem, nie wiem co to jest, w paznokciach się kruszy trochę miejscami, więc żeby tego nie wygryzły też. I taka ściana jest podwójna z cegły podwójnej, także jest taka wnęka jakaś, o. Podwójna cegła, także nie wypchną nawet większe cielaki jakby stały. No i co? Powoli sprzątam. Jest dzisiaj 13 czy 12 luty? Chyba 12. Na marzec powinienem skończyć. Cielaków kilka się sprzeda najwyżej. Już mam kupca na dwa byczki, więc tak. Tak to na razie wygląda. W planach jest tutaj zrobienie stołu paszowego takiego, ewentualnie jak się uda, to bramkę z taką jakby wanienką, rynną, nie wiem, takim korytkiem, żeby po prostu pasza leżała albo tam na ziemi na równym betonie na kostce, albo w powietrzu nie dotykała w ogóle obornika. To jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. I tutaj ze ścianą mam wodę, więc się przekuję i będzie poidełko w kącie tutaj. Żeby już mauzerami wozić wody nie było trzeba, tak jak robiłem kilka lat temu w stodole. Jeśli się cielaki nie zmieściły. A tutaj będzie już fachowo zrobione jak trzeba. Młyn ten jest na sprzedaż. Jakby ktoś był zainteresowany, ten sobie zostawię, jakby ten duży się zepsuł, więc ten nie. Ale jest drugi też taki sam, tylko starszego typu. Też na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany za no, taka średnia cena, jak tam chodzą na OLX-ie czy gdzieś tam. A za tego ile ktoś da. On waży 150 kg. Nie więcej. 190 netto jest wbite. Rok produkcji 1975? Drugi? Ciężko rozczytać.
Chyba drugi. Jako zabytek, czy tak na używanie jeszcze. Kamienie są w dobrej kondycji, także. Stare płotki. Ten gęściejszy trochę, więcej rurek ma, ten taki rzadszy. Akurat pasuje. Użyjemy stare płotki, nie trzeba nowych robić. Tylko dorobimy jeszcze jakieś tutaj korytko. Myślałem nad rurą 40 albo 50 taką przepustową. Tutaj ją gdzieś jakoś tak domontować. Zrobić podłogę jakoś, czy takie jakieś wzmocnienie, żeby ona sobie tutaj tak korytkiem mogła wystawać, żeby tutaj główkę mogli wsadzać i jeść. I chyba tak by było. Ewentualnie zamontuję dużo wyżej, a od spodu jakąś deskę, żeby obornika nie wypychali jakoś. I tutaj jeszcze jedną w poprzek na środku, a tędy będą jeść. Tylko oczywiście cała bramka wyżej pójdzie. Ale to już fajnie pasuje, chociaż będzie mniej roboty. Wstępnie przymierzam już korytko. Jest lekki zapas zrobiony tutaj od ściany do ściany, bo to będzie docelowo jakoś mniej więcej właśnie tak wyglądało, żeby jak najbliżej drzwi było, żeby można było sypać przez płot. Tak jakby tu będzie kawałek wystawało i kawałek z tamtej strony, żeby cielęta mogły jeść. Więc tak to wstępnie wygląda. Tutaj profil cełówka 30. Miałem tylko tyle, więc zostało tyle. Użyłem tutaj 40, 40 na 40, ścianka 2,5 albo 3, 3 raczej. 2,5 chyba nie ma. Ścianka 3. Tutaj profil 15 na 15 czy 10 na 10, nie pamiętam. Ścianka 1,5. Dało dla usztywnienia po prostu całej konstrukcji. 4 takie są przez całą długość. Tutaj jeszcze jakoś myślę, jak tutaj zabudować. Szalunki już gotowe. Czekam, aż mróz się skończy i będzie można zalać murek oporowy i zacząć tynkować ścianę. Jest na finiszu już przeróbka. Już czekam, aż farba doschnie. Już jest też poidło założone. I co? Jeszcze ściany pomalować.
Bo są zagruntowane dopiero dzisiaj i można słomę ścielić i wganiać towarzystwo. Jeszcze czekam, przynituję zaraz pojemnik na sól, bo jeszcze farba dosycha. I tak będzie się prezentowało pomieszczenie na jakieś 4-5 sztuk mniejszych takich. Miesiąc do 3 może miesięcy. Może do pół roku nawet. Zobaczymy, jak tam wyjdzie. Także zabezpieczenie do zamknięcia jest na zasadzie najprostszej przytyczki, bardzo długiej. Bardzo fajnie się sprawdza. Ciężko mają cielaki to wyciągnąć, takie długie, a ręką jest bardzo lekko. Tutaj jest jeszcze podparcie, żeby cała brama jak się dociąży nie siadła. Więc to jest idealnie w poziom, to jest przestrzelone tak trochę dalej. Jakby była brama cięższa, to polecam zrobić jeszcze drugie tutaj takie też oparcie, bo siadają te bramy, naprawdę jałówka wskoczy, czy tam byczek, czy coś tam i po prostu gnie. Tutaj jeszcze dorzucę im, bo tu jest ponad 50 cm jeszcze deskę na sznurku albo łańcuchu, żeby te maluchy najmniejsze nie próbowały tutaj się pchać. I po prostu dopóki obornik trochę nie urośnie, to ta deska tam sobie będzie leżała, a później można zawsze z tą bramą otworzyć. Ta deska fajnie do góry powinna wyskoczyć, już gdzieś tak już widziałem u kogoś, a u siebie robiliśmy tak samo w drugiej oborze. I też to działa, się sprawdza. Jest na pewno bezpieczniej, że jałówki czy tam te cielaki, jakie tam będą, to nie uciekną. A jeszcze tak się prezentuje idealnie, fajnie pasuje. Liczyłem, że tak będzie mniej więcej, ale nie spodziewałem się, że mi tak fajnie wyjdzie. Żartuję oczywiście. Koryto ma idealnie prawie szerokość ściany, więc tutaj zostaje taka wnęka bardzo wąska, której ładowacz po prostu nie może wybrać i trzeba będzie rękami odgarnąć. Tak samo tutaj ten kąt, tu się prawdopodobnie też wjeżdżając tak łyżką nie weźmie, ale patrząc na to, ile się tutaj weźmie, to jest około 3,5 na 4 coś tam szerokości. No dosyć, dosyć fajnie, nie trzeba rękami, tur wiedzie. Jest nisko, dlatego wiedzie tylko 30, ale no lepiej tak lżej niż na pewno rękami. Tylko jeszcze jakiś może tutaj haczyk, coś w tym stylu, żeby łapało tą bramę i się nie otwierała, ale i tak się pod wpływem swojego ciężaru trzyma i się nie buja nawet mocno. Nie chcę odjechać z powrotem, więc chyba może i nie będzie trzeba. Tak. Lampa mała, taka ledówka. Spokojnie wystarcza na takie pomieszczenie, jest bardzo jasno.